Wielokrotnie podziwiamy orkiestrę reprezentacyjną Wojska Polskiego, ale teraz warto konkretnie wskazać za co. Panie pułkowniku, to naprawdę nie jest łatwa rzecz synchronizować grę na instrumentach z krokiem defiladowym.
Tak, no, jak rozmawiam z kolegami z pododdziałów reprezentacyjnych, no sam jestem byłym żołnierzem pododdziałów reprezentacyjnych, co prawda minęło już wiele lat, ale wiem, że iść w rytm granej przez orkiestrę muzyki, to też, tego się też trzeba nauczyć, a dodatkowym kłopotem dla muzyków jest grać i iść i maszerować. Już najwyższym poziomem wcielenia jest musztra taka reprezentacyjna, gdzie pokazuje się różne figury, przemarsze i tak dalej, więc trudno niektórym nawet wykształconym muzykom przebrnąć przez te kwalifikacje.
Kiedy patrzymy na pułk reprezentacyjny Wojska Polskiego, od razu na myśl ciśnie się pytanie, proszę zdradzić nam nieco kulisów. Ile trwa wyszkolenie żołnierzy od momentu przyjęcia do jednostki do chwili, kiedy mogą zaprezentować swoje umiejętności na uroczystościach z udziałem najwyższych władz państwowych?
Myślę, że dzisiaj, no, panie, są to żołnierze zawodowi, ale pamiętam z czasów, kiedy wcielaliśmy żołnierzy służby zasadniczej, to tak naprawdę żołnierz wychodził na poważne uroczystości, kiedy miał co najmniej rok służby. To jest tak, w kompanii reprezentacyjnej, bo kiedyś była kompania wart honorowych, czyli taki był pierwszy stopień wcielenia, która pełniła służbę przy grobie nieznanego żołnierza i robiła mniejsze uroczystości, a taką kompanią wysokiej klasy była pierwsza kompania reprezentacyjna.
W pułku reprezentacyjnym.
Tu się ciśnie gdzieś nazwisko porucznika Jana Ciećki, później kapitana Ciećki, który był jej dowódcą bardzo znanym, myślę, w pamięci jeszcze gdzieś tam pozostawał, więc tego czasu trzeba co najmniej kilka miesięcy, a pół roku myślę to jest minimum, żeby coś zaprezentować.
Kiedy oglądamy różne uroczystości państwowe w różnych krajach, to nawet okiem laika można dostrzec, że krok defiladowy nieco się różni w różnych państwach.
Tak, no w części są to jakieś tradycyjne metody pokazywania tego kroku marszu. Nasz krok jest dosyć prosty. No, wymaga podniesienie nogi na kilka centymetrów, jak to się mówi, energiczne przybicie, uderzenie w podłoże, ale żeby ten efekt był lepszy, o, jak właśnie Państwo teraz widzą, żołnierze chodzą w butach na gwoździach. W każdym bucie jest tam kilkadziesiąt gwoździ, podkówki, stąd ten trzask, dźwięk.
Stąd ten charakterystyczny trzask.
Oczywiście to w momencie przybijania tymi podkówkami i podczas marszu szczególnie dobrze słychać. Ale to oznacza, że na nogach ma się parę dodatkowych kilogramów.
To wymaga również niezwykłej krzepy fizycznej. Czasem na takich uroczystościach trzeba stać na baczność przez kilkadziesiąt minut.
Tak, chociaż ja pamiętam ze swoich czasów, kiedy stało się godzinami. I dzisiaj jest niedopuszczalne, żeby żołnierze stali kilka godzin, ale kiedyś te uroczystości były bardzo długie. Najniebezpieczniejsze są niskie temperatury i bardzo wysokie temperatury, bo wtedy ustać w czapce, która też jest dosyć ciężka, uwiera głowę, gdzieś tam odcina naczynia krwionośne, wytrzymać, a potem ruszyć i nagle świetnie iść, czy wykonać komendę po takim długim zastoju, to też nie jest proste, to wymaga treningów.
Często zdarzały się omdlenia.
Zdarzały się. Człowiek to nie maszyna. Zdarzało się, mnie się samemu raz zdarzyło, że musiałem wyjść z szyku, zrobić parę kroków między szeregami, żeby się trochę rozluźnić. I najczęściej to było w przypadku młodych żołnierzy, którzy byli bardzo spięci, chcieli świetnie wykonać te swoje czynności, ale nie da się być ciągle napiętym.
Nic dziwnego, że chcieli wypaść jak najlepiej, bo od początku uroczystości powtarzamy i nie ma w naszych słowach cienia przesady. Dla każdego żołnierza, dla każdego przedstawiciela służby mundurowej to jest naprawdę szczególny moment. A teraz widzimy tę niezwykłą sztukę synchronizacji. Pięknie wydobywają się dźwięki w pełnej harmonii, a jednocześnie Orkiestra Reprezentacyjna Wojska Polskiego maszeruje, niczym nie ustępując swoim kolegom z innych pododdziałów.
Pododdziałów reprezentacyjnych.